Numer 5. Ten słoik zawiera 3 żółte piłki z łopatkami. Nacisk na wnętrze puszki zapewnia optymalne przechowywanie. Piłki łopatkowe zapewniają maksymalną precyzję i kontrolę na każdym korcie. Wzmocniony rdzeń zapewnia dłuższą żywotność. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 4. Zestaw zawiera 3 puszki, każda z trzema żółtymi piłeczkami do padla. Kule są wykonane z wysokiej jakości filcu składającego się w 45% z naturalnej wełny. Pakowane pod ciśnieniem, dzięki czemu zachowują trwałość do pierwszego otwarcia. Nadaje się do wszystkich kortów do padla. Doskonały stosunek jakości do ceny. Łącze do produktu znajduje się w dolnej części opisu filmu. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 3. Trzy puszki zawierające 9 żółtych piłek do padla. Doskonały stosunek jakości do ceny. Idealne rozwiązanie dla wszystkich rodzajów boisk. Dzięki wzmocnionemu rdzeniowi piłki te zapewniają precyzję i kontrolę podczas gry. Zaprojektowane z myślą o długiej żywotności i doskonałej wytrzymałości. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 2. Opakowanie zawiera 3 żółte piłki do padla o ergonomicznym kształcie. Wykonane z trwałego materiału wysokiej jakości. Filc o niskiej kompresji zmniejsza odbicie. Optymalna wydajność na kortach z mniejszą ilością piasku. Linia X3 Wilsona, zaprojektowana w celu zapewnienia optymalnej równowagi pomiędzy spójnością, trwałością i łatwością gry, przenosi wydajność piłek padelowych na wyższy poziom. Piłki te są idealne do szybkich nawierzchni do gry. Świetny przedmiot. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Zestaw trzech puszek zawierających żółte piłeczki do padla. Ekskluzywny rdzeń o wysokiej wydajności i najwyższej wytrzymałości zapewnia maksymalną trwałość. Piłki te są idealne na zawody, ligę i treningi. Doskonały artykuł. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.